Laureatem nagrody w kategorii sztuka, literatura jest pan Serhij Żadan. Drodzy Państwo, gdy obudziliśmy się rano 24 lutego 2022 roku, świat wyglądał inaczej. Wiele poglądów trzeba było porzucić. Jest wśród nich ten, że klasyczne wojny o terytorium prowadzone z niszczycielską brutalnością przeżyły generacje XX wieku, a w XXI będzie inaczej. Albo że historia jest nauczycielką życia. I to, że szok II wojny światowej i wielokrotne powtarzanie nigdy więcej stanowiły wystarczające ostrzeżenie. 24 lutego przed południem, pisząc oświadczenie Stowarzyszenia Pisarzy Polskich, napisałam między innymi, że jako pisarze polscy bardzo podziwiamy współczesną literaturę ukraińską i że jesteśmy pod wrażeniem ogromnej pracy twórczej, której w Ukrainie dokonano w ciągu ostatnich lat. Nie przywołałam wtedy żadnych nazwisk, ale pomyślałam o Serhiju Żadanie. Choć nie tylko o nim, także o wielu innych poetach i poetkach, pisarkach i pisarzach, tłumaczach, intelektualistach, których twórczość znam tylko w części. Ten niezaprzeczalny dorobek składa się na fakt podstawowy, jakim jest ukraińska tożsamość wyrażona i opowiedziana w języku. I warto jej bronić ze wszystkich sił. Paradoksem obecnej sytuacji jest to, że powieści ukraińskie o wojnie zostały napisane w odpowiedzi na wydarzenia w Donbasie w 2014 roku. Wojna została więc już przemyślana, wyrażona i opisana. Powieść Serhija Żadana Internat ukazała się po polsku w znakomitym tłumaczeniu Michała Petryka w 2019 roku. Jej bohaterem jest nauczyciel, który początkowo nie chce z wojną mieć nic wspólnego, ale wysłany przez rodzinę po siostrzeńca zostaje wplątany w jej tryby. W tym utworze pojawiły się sytuacje, które światowe media na dobre zauważyły dopiero po 24 lutego 2022 roku. Zrujnowane domy, ostrzał prowadzony na ulicach miast wśród zwykłych bloków, zatłoczone dworce, na których koczują matki z dziećmi.
Także w tomie poetyckim Serhija Żadana Drohobycz, przetłumaczonym na polski przez Jacka Podsiadłę i wydanym w 2018 roku, znalazł się cykl wierszy o tych, którzy zginęli. Opowiada się o nich z czułością dla ich zwyczajnych życiorysów, które wcale nie były proste, często dziwne i trudne. To życie toczyło się przed inwazją, a po niej albo zostało przerwane, albo naznaczone utratą. Wiersz o 30-letnim tatuażyście zabitym na punkcie kontrolnym kończy się wersami. Przyjdzie czas, gdy jakaś swołocz obowiązkowo będzie pisać o tym heroiczne wiersze. Przyjdzie czas, gdy jakaś swołocz powie, że o tym w ogóle nie ma potrzeby pisać. Serhij Żadan jest wybitnym poetą i powieściopisarzem, a nie twórcą propagandowym, autorem pełnych patosu wezwań. W swoich powieściach pisał o próbach kultywowania indywidualizmu, jak na przykład w powieści Anarchy in the Ukr, bójkach, przemocy, o obecności mafijnych układów, jak w powieści Woroszyłowgrad, o piciu i próbie przebicia się przez pozostałości martwych mitów poprzedniej epoki, Depeche Mode. W nagrodzonej w Polsce we Wrocławiu nagrodą Angelus powieści Mezopotamia pojawia się obraz Charkowa jako miasta skrajności, opisany z ironią i drwiną. Jego bohaterowie są ludźmi drogi, a droga w literaturze to figura poszukiwania, które nie musi kończyć się ani znalezieniem odpowiedzi na ważne pytania, ani w ogóle jakimś rozwiązaniem. Rozwiązaniem nie jest też miłość, która się zdarza i w męskiej prozie Żadana są to fragmenty napisane z niezwykłą czułością. Na końcu może czekać to samo. To też bohaterowie powieści Żadana bywają cyniczni i czasem lubią straceńcze gesty, ale im się wierzy. Żadan to pisarz, który nie oszukuje, że jest prosto. To podstawowe zadanie literatury – mówić prawdę. W literaturze często przekłada się to na wątpić, zadawać niewygodne pytania, nie oszczędzać mitów i komplikować. Pewne rzeczy są jednak proste i powinny być oczywiste, jak dojrzałość języka literackiego ukraińskiego, której dowodem jest twórczość Serhija Żadana.